Hej, to może dzisiaj powiemy sobie co nieco na temat planowania, ale nie takiego planowania z dnia na dzień, ale większego planowania, bo planowania życia. Ja wiem, że każdy, znaczy może nie każdy, <laughs> dużo osób ma jakieś plany, ma marzenia, marzenia, głównie marzenia odnośnie tego, co by się chciało zrobić, jakim by się chciało być człowiekiem, ale niekoniecznie te rzeczy się realizuje, bo jest proza dnia codziennego, bo dzisiaj jest mecz, bo jutro jest impreza i życie tak mija nam między palcami, a można zrobić inaczej, <laughs> bo można sobie wytyczyć pewną ścieżkę i tej ścieżki się trzymać. Ze dwa lata temu mówiłem Ci o takim panu jak Benjamin Franklin. To był pan, który żył co prawda dwieście lat temu, ale był, podejrzewam, w wielu aspektach bardzo podobny do Ciebie, bo chciał coś osiągnąć w życiu, chciał być szczęśliwy, chciał być bogaty, chciał coś znaczyć w życiu, chciał być szanowany, poważany, ale był chłopakiem biednym, bez wykształcenia, z którego się naśmiewano, który na początku pracował dosłownie w ten sposób, że wyrabiał mydło i to były zupełnie inne czasy, dwieście lat temu. Nie było takich atrakcji, jak dzisiaj mamy, które nas rozpraszają co chwilę. Nie mamy YouTube'a, nie miał, <laughs> on nie miał wtedy YouTube'a, nie miał radia, nie miał telewizji, nawet prądu nie było i nie było po prostu tylu rozpraszaczy co teraz, ale widzisz, ludzie mieli dokładnie takie same dylematy. Co robić? Jak to osiągnąć? Jak wybić się ponad przeciętność? Oczywiście nie wszyscy tak mieli, bo widzisz, dzisiaj jest tak samo, że są tacy ludzie, którzy po prostu żyją sobie z dnia na dzień, to w zupełności wystarcza. Benjamin Franklin bardzo fajnie sobie, znaczy tak, bardzo fajnie sobie zaplanował swoje życie, bo wyszedł z założenia, że jak będzie robić pewne rzeczy, a pewnych rzeczy będzie unikał, to po prostu jako człowiek stanie się lepszy. I wyszedł z założenia, że jak stanie się jako człowiek lepszą osobą, to wszystko w jego życiu będzie wyglądać tak, jakby chciał. I spisał sobie, ja zaraz Ci przeczytam kilka jego e, takich celów, które miał do osiągnięcia, tylko że on to zrobił w o tyle fajny sposób, że powiedzmy, że chcesz być osobą towarzyską. I teraz tak, jesteś w tym momencie osobą, która siedzi przy komputerze, nie wychodzi na zewnątrz, e, nie ma znajomych, nie ma przyjaciół. I teraz co by tu zrobić, żeby, żeby stać się osobą towarzyską, żeby ludzie zabiegali o twoje towarzystwo, chcieli z tobą rozmawiać, spędzać z tobą czas. Więc co takiego zrobić? No, nie wiadomo. Chcesz być, to jedno, powiedzmy. Drugie, chcesz być podróżnikiem. Chcesz podróżować po całym świecie, do jakiego kraju nie pojedziesz, dogadywać się z ludźmi, e, zwiedzać, no ale jak to zrobić? Nie mam pieniędzy, nie znam języków, e, Nie wiem nic na temat podróżowania, w ogóle boję się latać samolotem, co zrobić? Więc widzisz, to może być twój plan. Jak dojść do tego, żeby umieć się na przykład szybko uczyć języków, żeby umieć się dogadywać z ludźmi, żeby wiedzieć, jak opanować jakieś choroby lokomocyjne czy strach przed lataniem. To jest kwestia wiedzy. To, że ty w tym momencie nie wiesz, jak to zrobić, bo mamy punkt zero i mamy punkt jeden, gdzie jest to, że to osiągasz. Ale więc widzisz, między punktem zero a punktem jeden, stoję na ulicy, więc hałas jest. E, od zero do jeden możesz poznać całą masę ludzi, przeczytać książki, programy podróżnicze poglądać na YouTubie, w, w internecie, w telewizji i po prostu zdobyć wiedzę, pójść do terapeuty, pójść do psychologa, e, poczytać o osobach, bo są takie osoby, które podróżują po świecie, a wcześniej miały może takie problemy jak ty. I widzisz, i tu jest kwestia wypisania sobie właśnie takich rzeczy, wypisania sobie, nie pomyślenia, bo jak ty dzisiaj o tym pomyślisz, to jutro o tym zapomnisz. A jak sobie wypiszesz takie rzeczy, to będziesz wiedzieć, do czego dążyć. E, może masz takie ograniczenie, że codziennie spędzasz pięć godzin przed YouTube'em i przed telewizorem, albo przed grami komputerowymi, więc całe życie ci ucieka. I ty sobie zdajesz sprawę, że twoje życie mogło być fajniejsze, gdyby zamiast e, spędzać ten czas przed ekranem czegoś, zajmować się czymś innym. I ty pewnie wiesz, co takiego powinieneś robić, żeby to było to. I, i to jest kwestia tego, żeby sobie wypisał, w czym chcesz być lepszy, albo te rzeczy, które robisz, a których wiesz, że nie powinieneś robić, żeby je usunąć. Okej, ja ci powiem, co dwieście lat temu, a z pięć ci przeczytam, on miał tego więcej, on miał trzynaście, ale tak. Po pierwsze, umiarkowanie. Nie jedz do otępienia, nie pij do podniecenia. To tak a propos też tego, co mówiłem tydzień temu. Wiele osób się oburzyło, jak ja śmiem mówić to, co mówiłem w tamtym tygodniu. Śmiem. Milczenie. Mów tylko wtedy, gdy przynosi to pożytek tobie lub innym. Unikaj próżnych rozmów. To jest temat, popatrz, <laughs> minęło tyle lat, ale to się nic nie zmieniło. O czym ty rozmawiasz ze swoimi znajomymi, spotykasz kogoś, o czym wy mówicie, co wypływa z twoich ust? Czy to są w ogóle rzeczy, które kogokolwiek w jakikolwiek sposób budują? Czy jest to obsmarowywanie, opluwanie innych, albo rozmowa po prostu o niczym?
Trzecie, porządek. Niech wszystkie twoje rzeczy mają swoje miejsce, niech wszystkie twoje zajęcia mają czas.
Cześć Jacek. Pozdrawiam, oglądam.
Zobaczysz się dzisiaj w internecie. Oszczędność. Czyń tylko te wydatki, które są dobre dla ciebie lub innych, czyli nie marnuj niczego. Widzisz, tu mógłbym inne poczytać, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyś ty sobie pomyślał o tych swoich rzeczach, które ciebie dotyczą. Ja ci pokazałem tu przykład pana, który dzięki tym cechom do dzisiaj, widzisz, ludzie o nim czytają, na studolarowym banknocie jest jego wizerunek, bo ten pan mocno wpłynął na świat. Tylko widzisz, on też miał fajne podejście do tych swoich zmian, bo jeśli sobie wypiszesz powiedzmy dziesięć takich rzeczy, które chcesz zmienić w swoim życiu i zaczniesz się naraz wprowadzać, to po prostu nie da się. Nie da się, bo nasz umysł tak nie działa, nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć. Co w związku z tym? Możesz robić dokładnie tak jak on. A robił tak, że e, jedną cechę opracowywał, pracował nad nią przez tydzień. Możesz nad jedną pracować przez dziesięć dni, przez miesiąc, jeśli jest dla ciebie trudna, nie ma problemu. Przerobisz te dziesięć i po minie tura wróć do, wróć do tego z powrotem. Bo widzisz, umysł się rozleniwia, bo się o pewnych rzeczach nie pamięta. Jeśli w tym, w tym tygodniu będziesz pracować nad e, milczeniem, czyli po prostu mówieniem tego wartościowych rzeczy, albo po prostu, żeby z twoich ust wypływało coś, co będzie innych motywować, budować, a nie... Nie wiem, o czym ty mówisz w tym momencie, ale wiem, bo słyszę, o czym ludzie gadają, więc tak e, średnio. Mamy na przykład czystość. W tym tygodniu pracujesz nad milczeniem, w przyszłym tygodniu pracujesz nad czystością. Nie toleruj żadnej nieczystości, ani cielesnej, ani ubrania, ani miejsca zamieszkania. I masz przez tydzień. Wypiszesz sobie to na kartce, wstajesz rano i dzisiaj wiesz, że masz się skupić na tym, żeby po prostu czystość. Dla każdego czystość ma troszkę inne wyobrażenie, ale <laughs> e, jestem pewien, że jak powiem ci, zrób tak, żeby przez tydzień zachować czystość na ciele, na umyśle i w twoim otoczeniu, no to wiesz, co robić. Kolejny tydzień. Pracowitość. Nie trać czasu, zawsze rób coś pożytecznego. Porzuć wszelkie bezproduktywne zajęcia. No po prostu genialna sprawa, dwieście lat temu napisana. Pomyśl sobie nad tym, weź kartkę papieru, rozpisz i po prostu zacznij to robić. Ja o tym powiedziałem dwa lata temu. Wiem, że wiele osób zaczęło to robić, miało postępy. Wiem też, że dużo osób zaczęło robić i zapomniało, bo czas mija i tak to się dzieje. Ruch się coraz większy staje, więc kończę. Do usłyszenia za tydzień. A za tydzień będę chciał porozmawiać o, o pewności siebie. Wrócę jeszcze do tego tematu, bo też mówiłem o tym bardzo dawno temu, a widzę i słyszę, że wielu osobom jest to bardzo potrzebne, więc jeszcze do tego wrócimy. Hej!